Żadna metoda depilacji nie usuwa włosów na zawsze. Tak, nawet laserowa. I mówimy o tym wprost. Każdy z nas ma genetycznie zapisaną liczbę mieszków włosowych. Kiedy usuwamy włosy, skóra zauważa puste miejsca i trochę się stresuje. Te uśpione włoski się budzą i po jakimś czasie zaczynają rosnąć. Dlatego nawet najnowocześniejsze metody nie dają stuprocentowej gwarancji, że włosy znikną na dobre. Możesz zapytać, po co w ogóle laser, skoro włosy i tak odrosną? Odpowiedź jest prosta. Laser działa z precyzją. Wiązka lasera trafia w cebulkę włosa, podgrzewa ją i zamyka naczynka, które ją odżywiają. Włos obumiera i nie odrasta. Dla porównania, IPL podgrzewa też skórę wokół, ale nie niszczy całkowicie mieszka, więc efekt jest krótszy. Pewnie zapytasz, dlaczego nie można pozbyć się wszystkiego od razu? Bo włosy rosną w cyklach. Część z nich w danym momencie śpi. Po kilku tygodniach wchodzą w fazę aktywnego wzrostu, tak zwanej anagen, i właśnie wtedy laser może je usunąć. Dlatego depilacja laserowa to proces. Krok po kroku włosów jest coraz mniej, aż zostaje tylko kilka cienkich. Nawet po zakończonej serii zabiegowej mogą pojawić się pojedyncze, delikatne włoski. Te uśpione, które z czasem skóra sama pobudza. Dlatego robimy zabiegi przypominające, żeby zachować efekt gładkości na długo. Nie mówimy tego bez powodu. W SoBeauty działamy już 17 lat. Wykonaliśmy ponad 410 tysięcy zabiegów. Testowaliśmy różne technologie, znamy fizykę lasera i przeszkoliliśmy setki specjalistów. Wiemy dokładnie, jak osiągnąć najlepszy efekt. Więc jeśli od dawna myślisz o depilacji laserowej, to jest ten moment. W SoBeauty ruszył Black Friday ze zniżką minus 50% na pierwszy zabieg. Napisz do nas w wiadomości prywatnej i dowiedz się więcej.